No to mamy problem z wachą. No. Dacie wiarę, że waha się nie waha? Mnie to nie rusza, mam na to sposób. Jaki masz sposób? Za każdym razem jak wlewam wachę, dodaję małą tabletkę i oszczędzam kasę. Oszczędzasz kasę na wachę na małej tabletce? Nawet z twoim minibusem? Tak. A jak pomagam komuś zaoszczędzić na wachę, to też na tym zarabiam. Czekaj, więc zarabiasz kasę, pomagając innym zaoszczędzić na wachę na małej tabletce? Masz dużego? Kochanie, czy mam dużego? O tak, skarbie, masz duży bak w samochodzie. Ha, mam. Patrz, tyle zarobiłem w tamtym tygodniu. O, to jest duża kasa. Planujemy wakacje za nasze oszczędności z wachy i zarobione pieniądze. Użytkownicy Govee robią średnio od 10 do 20% więcej mil na galon. Przydałyby nam się takie oszczędności na wachę. I duże pieniądze. Kliknij link poniżej, by zacząć oszczędzać na wachę.